Witam serdecznie w programie Ekstraklasa Podcast, programie, który przeprowadza kibiców przez zbliżającą się kolejkę piłkarskiej PKO Bank Polskiej Ekstraklasy. Dzisiaj moim gościem jest Mateusz Orłowski, Radio Gol. Witam serdecznie.
Cześć.
A więc, żeby już zbędnie nie przedłużać, zaczynamy od pierwszego meczu, gdzie Bruk-Bet Termalica Nieciecza podejmie Zagłębie Lubin. I ta, że Termalica Bruk-Bet Nieciecza pomimo zamknięcia okienka transferowego cały czas przeprowadza jakieś transfery i najnowszym nabytkiem jest reprezentant Węgier Ronald Varga, który brał udział w Euro 2020. I jak myślisz, czy te wzmocnienia, które Bruk-Bet przeprowadza, nie są po prostu za późno? I drugie pytanie, czy pozwoli im to się po prostu utrzymać w elicie?
No wszyscy mają nadzieję właśnie, robiąc na ostatnią chwilę takie ruchy, że one właśnie pomogą. No co tu dużo mówić, nie ma czasu specjalnie na to, żeby zgrać tych nowych piłkarzy ze sobą, a pętla się w pewien sposób zaciska na szyi słoników. Ten ekstraklasowy byt jest wyraźnie zagrożony, kolejek do końca coraz mniej. Są w tym momencie piłkarze z gminy Żabno najpoważniejszym kandydatem do tego, żeby spaść do Fortuna pierwszej ligi w przyszłym sezonie i no, co tu wielce mówić, no tak jak to wszyscy doskonale sobie zdają z tego sprawę, ta ostatnia deska ratunku w postaci sprowadzenia piłkarzy z doświadczeniem na niezłym poziomie jest teraz użyta, chwytają się jej właściciele drużyny Termaliki, no i zobaczymy, czy to zadziała. Szczerze powiedziawszy, nie wróżę zbyt dobrej przyszłości tej ekipie, no ale być może pozytywnie się zaskoczę, być może ten czy inny nowy piłkarz jakiś taki wjazd z buta i z drzwiami nam zaprezentuje i będę <laughs> musiał oczekiwać te słowa. Niemniej no, nie ma co się tutaj specjalnie czarować. No, sam Roland Varga nie zbawi Termaliki, to raz, a dwa, też nie uważam go za jakąś wybitną postać, która mogłaby tutaj na barki to wszystko wziąć.
No właśnie, bo też ciekawe, na jakim poziomie fizycznym jest Roland Varga, chociaż trzeba pamiętać, że w ostatnim meczu bramkę dla Niecieczy też zdobył debiutant 32-letni Czech.
No tak, on wprowadził się właśnie tak jak powiedziałem z buta w zespół i dał jakiś taki impuls drużynie Termaliki, no, która, no mówmy się, formę ma bardzo dobrą na wiosnę, bo na 5 spotkań 3 zwycięstwa, 1 remis.
No ale no, kłopot ich polega na tym, że ci bezpośredni kandydaci do tego, żeby spaść obok nich, też punktują i cały czas ten dystans, jaki mają do pokonania Niecieczanie do tej bezpiecznej strefy jest, no co by nie mówić, spory. A co do Tomasza Poznara, bo to on tę bramkę strzelił, no on już w Żlinie w tym sezonie pokazywał, że coś tam potrafi kopać piłkę. To nie jest dla niego tylko hobby, ale też zawód i umiejętność, którą posiada i to na poziomie całkiem przyzwoitym. Tak więc no jeżeli poszedłby jego śladem Węgier, to na pewno biłbym brawo za taki ruch drużynie Termaliki, ale tak czysto na papierze mówiąc, troszkę mnie nie przekonuje to sprowadzenie akurat właśnie tego zawodnika, który ostatnio, jak dobrze pamiętam, w Emiratach grał.
Tak. Dobrze, jaki wynik padnie w tym spotkaniu?
No, szczerze powiedziawszy, jestem w pewien sposób zafrasowany tym, jak ten mecz się potoczy, bo Bruk-Bet w dobrej formie, Zagłębie w sumie nic specjalnego ostatnio nie pokazuje, ale też punktuje regularnie. Powiedzmy, że remis.
No dobrze, więc przechodzimy do następnego meczu. Kolejny mecz z gatunku Forteno 6 punktów, ale to tylko zapytam o wynik. Górnik Łęczna, Legia Warszawa.
No, ostatnio w Pucharze Polski górą był zespół z Warszawy, Legia no, cały czas jest taką jedną wielką niewiadomą. Nie mam pojęcia, co sądzić o drużynie Aleksandra Wukowicza, bo no, jeden mecz za drugim jest zupełnie inny. Najpierw huśtawka idzie do góry, ta nastrojów, euforia, a zaraz potem przychodzi spadek i znowu jest ciśnięcie po poszczególnych piłkarzach. Też powiedzmy, że remis, bo Łęczna będzie się chciała zemścić za Puchar Polski i za to, że przerwana została ich ostatnio pasa bez porażki, bo no, pamiętamy, tam bodaj od listopada oni nie przegrali żadnego meczu, licząc i właśnie puchary i ligę.
No dobrze, przechodzimy do następnego meczu, gdzie Warta Poznań podejmie Górnik Zabrze i tak jak wiele klubów, jak mówiliśmy już na początku, przeprowadza transfery na ostatnią chwilę, tak Górnik zrobił to samo i sprowadza bardzo ciekawego na papierze zawodnika, czyli Pacheco, między innymi piłkarza, który występował w młodzieżowych drużynach Liverpoolu i z tego, co się orientuję, też zagrał kilkanaście minut w rozgrywkach Carabao Cup, kiedy w tymże Liverpoolu był. Jak oceniasz z kolei ten transfer?
No on jest takim zawodnikiem, który nigdzie nie potrafił zagrzać miejsca, aczkolwiek wszędzie, gdzie trafiał, to w zasadzie był taką postacią, która była wykorzystywana w mniejszym bądź większym wymiarze przez trenerów. On i w Atletico był, i w Rayo Vallecano, w Betisie, w Alaves, w Getafe. Tak więc no, objechał prawie całą Hiszpanię wzdłuż i wszerz, grał na naprawdę niezłym poziomie. No jestem ciekawy, no bo tu też oczywiście pozostaje pytanie, jak szybko się z kolegami dogada, aczkolwiek mam wrażenie, że zdecydowanie ciekawiej mimo wszystko wygląda jego transfer niż transfer Węgra do Termaliki, mimo że on powiedzmy na tym swoim podwórku większą stabilizację zanotował, bo jednak długo był wierny barwom jednego klubu, zanim wyjechał zarabiać w Emiratach, no to jednak gdzieś właśnie ten fakt, że mimo iż grał w wielu klubach, to zawsze grał, przemawia na korzyść moim zdaniem Hiszpana.
A myślisz, że Hiszpan nawiąże do tych Hiszpanów, którzy byli w Górniku, Angulo, Jimenez?
No gdyby tak było, to ja tu bym złapał się za głowę i zapytał dyrektora sportowego, jak ten transfer wpadł w głowę, skąd on go wytrzasnął i dlaczego tak dobrze mu poszło w tym szukaniu zawodnika do składu, no bo wiemy, że przecież i Angulo i Jimenez, zwłaszcza Angulo, to były postacie absolutnie wiodące. Angulo król strzelców, Jimenez zawodnik, który był mózgiem absolutnym zespołu. Nie wiem, czy w tym sezonie będzie w stanie tego dokonać, ale gdyby został dłużej niż na pół roku, to czemu nie? Może się zgra z tymi kolegami z młodego pokolenia, w których Górniku nie brakuje, którzy będą stanowić przez lata o sile tej drużyny.
No dobrze, to jaki wynik padnie w tym spotkaniu?
A tutaj też, tak szczerze powiedziawszy, nie wiem, co sądzić. No faworytem jest absolutnie Górnik moim zdaniem, ale warta trenera Szulczka mi się podoba na wiosnę i mam nadzieję osobiście, że poznaniacy powalczą, niemniej stawiam na gości.
Piast Gliwice, Lechia Gdańsk. Tutaj co prawda w naszych notatkach przedprogramowych pisałem tylko, że pogadamy sobie tylko o wyniku, ale dzisiaj Przegląd Sportowy opublikował artykuł, gdzie wychodzi na to, że od 2 miesięcy niektórzy piłkarze nie dostają pensji. Jak myślisz, czy to może wpływać na postawę gdańszczan, czy raczej po prostu słabsza forma jest powodem?
To znaczy, no, jeśli chodzi o te ostatnie rezultaty, to chyba jednak forma, bo jak dostawali pensję, to przecież się <laughs> zdarzało tak, że gdzieś im prąd odcinało w pewnym momencie i mimo dobrego pomysłu na mecz nie potrafili tego wykorzystać. Na pewno atmosfera będzie gęstnieć na swój sposób, jeśli to się będzie przeciągać, ale nie wydaje mi się, żeby tutaj zawodnicy wykazywali się w taki sposób, no nie wydaje mi się, żeby mimo wszystko zawodnicy wykazywali się w taki sposób, że no, będą grać na złość zarządowi, bo ten im nie płaci, wszak no, zawsze można klub w pewnych okolicznościach wyciągnąć do odpowiedzialności, można rozwiązać z nim kontrakt, a jednak takim graniem od niechcenia też gdzieś ewentualne transfery się od siebie odgania, więc nie, wydaje mi się, że tutaj raczej forma, aczkolwiek no, nie ma co się oszukiwać, że nie mogą się takie sytuacje dziać w klubie na tak wysokim poziomie, na poziomie ekstraklasy, bo no, Lechia wiemy, że żyła ponad stan dosyć długo, ściągała piłkarzy do siebie bardzo ciekawych, znanych w całej Europie nawet, no ale te pieniądze, które pompowane były do klubu, też gdzieś tam w pewnym momencie to źródełko wyschło i na pewno nikt nie chce, żeby sytuacja się powtórzyła na szerszą skalę.
No dobrze, jaki wynik padnie w tym spotkaniu?
No moim zdaniem tutaj będzie, a powiem, że remis niech będzie. Jak tak remisowo już w piątek, to niech będzie i remis w sobotę.
Czyli mamy kolejkę remisów.
No powiedzmy, że tak to będzie się układać. Jak się spojrzy na kursy Bukmachera, to 2,40 na Piasta, 3,10 na Lechię, więc no nie jest wykluczone, że właśnie do podziału punktów dojdzie.
Dobrze, więc mecz Cracovia, Pogoń Szczecin, jaki wynik tutaj padnie?
No jestem ciekaw, co zrobią Pasy na własnym stadionie, bo zaczarowały kibiców tymi meczami z Lechią i Lechem właśnie przed własną publicznością. Potem no już jednak trochę ten entuzjazm opadł, fatalny mecz w Białymstoku, porażka z Bruk-Betem, porażka też na wyjeździe z Górnikiem. No, a Pogoń jest rozpędzona, Pogoń jest liderem, Pogoń przede wszystkim nie może sobie pozwolić na utratę punktów, bo znowu spadnie i to już teraz nie tylko za Lecha, tylko za Raków prawdopodobnie jeszcze dodatkowo. Tak więc no myślę, że Cracovia się postawi, ale jednak skłaniam się ku Pogoni.
Dobrze, więc przechodzimy do następnego spotkania. Jagiellonia Białystok podejmie Wisłę Płock i tutaj Paweł Stanio w końcu w Ekstraklasie wylądował, bo kiedy jakiś klub szukał trenera, on od razu był takim naczelnym kandydatem do objęcia każdego klubu występującego w naszej lidze. No i w końcu się tu znalazł i można też ciekawostkę powiedzieć, że jego asystentem będzie Norbert Gula, czyli brat niedawnego trenera Wisły Kraków Adriana Guli. No i właśnie, i tu pojawia się pytanie, jak Paweł Stanio sobie poradzi w Ekstraklasie?
No zna środowisko, przecież był przez wiele, wiele lat piłkarzem klubów ekstraklasowych, pracował też przez moment w Termalice jako asystent. No, parafrazując klasyka, on nie może grać w ataku, ale może zasiadać na ławce i prowadzić zespół do dobrych wyników. Ja w ogóle byłem zaskoczony, że Wisła zrezygnowała z trenera Bartoszka, bo umówmy się, początek roku imponujący nie był, ale jednak ta twierdza Płock, która dopiero na początku rundy wiosennej padła, mimo wszystko gdzieś to punktowanie, które doprowadziło zespół do środka tabeli, no, to nie wystarczyło do tego, żeby on utrzymał posadę. Co do Pawła Stano, no tak jak mówię, on za środowisko, więc powinien się odnaleźć w Płocku, aczkolwiek moim zdaniem w ogóle niepotrzebna była ta roszada na stanowisku szkoleniowca. No, Płocczanie w tym momencie mają 9 punktów przewagi nad strefą spadkową, do pucharów stratę 15 punktów, więc w zasadzie ani opuszczenie ligi, ani awans do Ligi Konferencji im nie grozi, więc no nie wiem, szczerze powiedziawszy, czy to był dobry ruch, no ale może to ma być taki impuls już na przyszły sezon, w którym być może jakieś mocarstwowe plany wobec gry na odnowionym stadionie będą chcieli wprowadzić w życie nafciarze.
No tak, tam się mówiło, że po prostu dochodziło do wielkich nieporozumień między trenerem Bartoszkiem a dyrektorem sportowym Magdoniem i po prostu, tak jak przekazywały różne media, szukano po prostu okazji, żeby z trenerem Bartoszkiem się pożegnać, choć ja też osobiście uważam to za błąd, bo uważam, że Maciej Bartoszek już za całkiem niedługo znów pojawi się w Ekstraklasie w roli jakiegoś strażaka.
No tak, to nie ulega wątpliwości. Trzeba gdzieś się z tym liczyć, no bo on w tej funkcji najczęściej w ogóle się pojawia, a dwa chyba też najlepiej się czuje. Niemniej, no co do Wisły, no ja zdaję sobie sprawę z tych tarć, ale no cały czas mimo wszystko nie rozumiem tego, że no dochodzi aż tak bardzo to wszystko do głosu w kontekście funkcjonowania klubu, bo oczywiście dyrektor sportowy razem z trenerem w porozumieniu z nim odpowiada za transfery, za to, jak drużyna wygląda, ale no, moim zdaniem jednak mimo wszystko trener powinien stać wyżej i być tą osobą, która jest odpowiedzialna za siebie i przede wszystkim za wyniki drużyny oraz to, kogo ma pod swoimi skrzydłami. No a tym bardziej, no tak jak mówię, te wyniki też mimo wszystko nie przemawiały jakoś za tym, żeby powinno dojść do tej roszady.
Będzie też inny akcent, że tak powiem, białostocko-płocki, bo Jagiellonia Białystok niedawno zatrudniła dyrektora sportowego, właśnie Łukasza Masłowskiego, i powiem szczerze, że zaczyna to ciekawie wyglądać. Projekt Pertkiewicz, Nowak, Masłowski. To może wypalić?
Palić może, tylko znowu mamy tę sytuację, że jest taki hura optymizm w Białymstoku, a zaraz będzie powiedzmy seria dwóch, trzech spotkań, gdzie będzie słabsza gra i znowu będzie takie jechanie po wszystkim i po wszystkich, i po piłkarzach, i po zarządzie. Tak więc ja bym się wstrzymał, aczkolwiek jestem pozytywnie nastawiony, bo to są osoby, które wiedzą, co powinny robić na swoich stanowiskach. Jeśli nie będą sobie wchodzić w paradę tak, jak to było w Płocku, czy w przeciwieństwie do tego, co było w Płocku, to może to zażreć jak najbardziej.
No dobrze, jaki wynik padnie w tym spotkaniu?
No Jagiellonia ostatnio remisuje, kolejka remisów, to powiedzmy, że remis, chociaż znając naszą ekstraklasę, może zadziałać efekt nowej miotły.
Możliwe, że tak będzie. Dobrze, przechodzimy do następnego spotkania, gdzie Śląsk Wrocław podejmie Radomiaka Radom i może zanim te pytanie, które miało paść teraz, padnie troszeczkę później i w ogóle jak oceniasz ruch Śląska ze zwolnieniem Jacka Magiery? Pochopny, na miejscu, czy powinni to zrobić już wcześniej?
No i tu akurat w porównaniu do sytuacji z trenerem Bartoszkiem muszę się zgodzić z zarządem klubu z Wrocławia. No może faktycznie to już jest ten etap troszkę może nawet za późny, jeśli chodzi o pożegnanie się właśnie z byłym selekcjonerem kadry U20, ale samo to, że on traci pracę, to nie jest niczym nadzwyczajnym. On pewnie doskonale sam się spodziewał tego, że za chwilę może ten stryczek na jego szyi, ta pętla się zacisnąć, bo tam w zasadzie od lata nic nie funkcjonuje, jeśli chodzi o Śląsk. Są pojedyncze przebłyski, a tak naprawdę od momentu odpadnięcia z europejskich pucharów, od tej potężnej porażki z Hapoelem Beer Szewa, no jeszcze powiedzmy gdzieś na fali tego, jak sobie we wcześniejszych rundach Śląsk radził, potrafił i wygrać derby z Zagłębiem i u siebie z Legią, co jednak można na przestrzeni czasu ująć w ten sposób, że to nie jest jednak jakiś wielki wyczyn, no ale później już naprawdę Ani wyniki, ani też gra w żaden sposób nie funkcjonowała, bo wiemy, jakim strategiem jest Jacek Magiera, jak potrafi poukładać te wszystkie klocki, a tutaj no nic do siebie nie pasowało. Jeszcze te babole obrońców w ostatnich meczach, które no, były pośmiewiskiem w pewien sposób ludzi oglądających ligę, były wycinane do robienia sobie śmiesznych żarcików z muzyczką z Benny Hilla, no to też swoje robi, nie oszukujmy się, tak więc tutaj no może faktycznie ciutka nawet za późno do tej zmiany dochodzi, ale akurat w tym przypadku w porównaniu do Wisły Płock się nie dziwię, bo Wiśle przestało żreć na początku tego roku, ale ogólnie ten zespół funkcjonował dobrze, tak Śląsk już parę no, naprawdę bardzo długich miesięcy jest z nim coś nie tak.
No i mamy powrót trenera, który w Ekstraklasie już pracował, Piotr Tworek, były trener Warty Poznań, który zrobił z nią naprawdę duże rzeczy. No właśnie, i myślisz, że Piotr Tworek to jest odpowiedni kandydat, bo jak sobie tak przejrzałem polskich trenerów, którzy są wolni, to tak naprawdę jedynym jeszcze sensownym wyborem byłby Michał Probierz, choć uważam, że akurat to by miało mniejszy sens. I uważasz, że Tworek to jest właściwa osoba, czy Śląsk powinien gdzieś wyjść poza granicę Polski, szukając trenera?
Znaczy, jak na już, to jest dobry ruch moim zdaniem, bo Piotr Tworek, wiemy, że został zwolniony z Warty, ale w zeszłym sezonie dokonał rzeczy niemożliwej, a i w tym przecież no, było źle, ale też nie można powiedzieć, że ta Warta była zespołem łatwym do prowadzenia, bo jednak w porównaniu jaki jest skład teraz, a jaki był, kiedy obijał się o puchary trener Tworek, to też nie można powiedzieć, że miał ułatwione wręcz zadanie, tylko wręcz przeciwnie, dużo, dużo trudniej było. Tak więc jak na już, to uważam, że to jest doskonała opcja i jestem święcie przekonany, że będzie robić wszystko, co tylko w jego mocy, żeby drużynę z Wrocławia utrzymać, bo nie oszukujmy się, o to teraz walczy Śląsk, on ma tylko 2 punkty przewagi nad 16. Górnikiem Łęczna, więc muszą zacząć zdobywać punkty zawodnicy wrocławscy.
No dobrze, więc jaki wynik padnie w tym spotkaniu?
No, szczerze powiedziawszy, tutaj po cichu też <laughs> myślę o efekcie nowej miotły, że zadziała, zwłaszcza że no Radomiak troszkę, troszkę, troszkę wypuścił powietrza z tego, co nabrał jesienią, zwłaszcza ta porażka z Pogonią 0-4, też ta porażka z Wartą 1-3, gdzie się w kilka minut wszystko rozstrzygnęło na niekorzyść zespołu Wtedy gości i teraz też gości, tak więc no tak po cichu, po cichu liczę, że będzie, patrząc z perspektywy tabeli, niespodzianka i to ta niżej notowana drużyna wygra.
No dobrze, przechodzimy do następnego spotkania. Wisła Kraków, Lech Poznań. No właśnie, Lech Poznań, który niby te punkty gdzieś tam zbiera, ale jednak widać, że ta drużyna Macieja Skorży jednak nabrała trochę piasku w szprychy, że tak powiem. I tutaj zapytam, no czy Lech nie zaczyna ci przypominać tego Lecha sprzed sezonu Nenada Bjelicy, kiedy też mieli szansę na mistrzostwo i to też zaczęło się gdzieś sypać? Czy Lech wróci na właściwe tory tak już ogólnie, nie tylko w tym meczu?
No ja to cały czas powtarzam, Lech gra momentami naprawdę świetnie, no tak jak było przecież po tej straconej bramce z Rakowem, no oni zdominowali. Obrona Częstochowy dosłownie była w wykonaniu drużyny Marka Papszuna, że wykonali swoją pracę defensorzy kapitalnie, to już swoją drogą, no ale dali się zdominować, dali się zamknąć. Lech po prostu ma kłopoty z robieniem tego, co w Szczecinie z Pogonią, czy w meczu u siebie z Bruk-Betem, to znaczy strzelić gola, ustawić pod siebie mecz i ciągnąć to dalej. Oni strasznie falami grają. Jak się zbiorą na początku meczu, to starają się cisnąć. Jak ich rywal troszeczkę tam podgoni, będzie zmuszony zespół Lecha do cofania się, biegania za piłką, no to już jest kłopot, już jakiś błąd może się przytrafić, już będzie trzeba odrabiać i później znowu trzeba na złamanie karku pędzić. Tak więc ja nie uważam, że Lech jest w jakiejś złej formie, tylko po prostu musi w końcu stać się taką drużyną, jak na mistrza Polski przystało, która ma swoje okazje i je wykorzystuje i sprawia, że nie ma po prostu rywal nic do gadania w późniejszym etapie spotkania, bo no sam się wykończy Lech w innym wypadku, bo co z tego, że ja mówię, że oni grają dobrze, jak punktów nie zdobywają, tak więc nie twierdzę, że są w gigantycznie trudnej dla siebie sytuacji, bo przestali być zależni oczywiście tylko od siebie w kontekście ligowej tabeli, ale na pewno są w złej sytuacji, tym bardziej jeśli nie przełożą tego, co ja mówiłem, na faktyczne boiskowe działania. Będzie się Lech na pewno jeszcze męczył w tym sezonie i kandydatem do mistrzostwa jest absolutnie, być może nawet cały czas, nawet pomimo faktu, że jest na trzecim miejscu, największym z tej trójki liderów, ale no sam musi to mistrzostwo wywalczyć i nie może dawać okazji rywalom do tego, żeby oni w tym przeszkodzili, bo to oni zazwyczaj podają pomocną rękę w meczach, których jest ciężko najnormalniej w świecie. To są takie mecze na jedną bramkę, a to rywal, a nie Lech je zdobywa.
No tak, cytując klasyka, można powiedzieć, że największym rywalem o mistrzostwo dla Lecha jest sam Lech. Dobrze, no jeszcze krótkie pytanie o Wisłę Kraków. Czy myślisz, że ten remis z Lechią Gdańsk będzie takim momentem przełomowym dla Wisły i to wszystko powoli zacznie się układać?
No, momentem przełomowym miał być już remis z Górnikiem Łęczna, jakby to nie zabrzmiało, bo to było takie spotkanie, w którym no właśnie, też Wisła nie potrafiła wykorzystać swoich okazji, ale też przynajmniej długimi czy dłuższymi fragmentami była zespołem zdecydowanie przeważającym, była zespołem dominującym. A co się potem przydarzyło, to wiemy. Z Legią porażka, z Olimpią odpadli w Pucharze Polski. No teraz niby jest ten remis z Lechią, może to znowu być jakaś taka, faktycznie tak jak mówisz, okazja do tego, żeby dziś mentalnie się podbudować, ale no przy całym szacunku dla Jerzego Brzęczka, dla piłkarzy Wisły Kraków, dla włodarzy tego klubu, nie wydaje mi się, żeby Biała Gwiazda przy obecnej dyspozycji zagrała w Ekstraklasie w przyszłym sezonie.
O, powiem szczerze, dość kontrowersyjna teza, bo wydaje mi się, że jednak kilka drużyn słabszych w tej lidze mimo wszystko jest.
No niby tak, ale z drugiej strony jak spojrzysz sobie na terminarz, teraz jest Lech, potem będzie Pogoń, zobaczymy jak będzie z Piastem, jaka będzie forma drużyny z Gliwic, ale też Górnik po drodze, derby z Cracovią, Radomiak, tak więc no nie ma gdzie tych punktów aż tak dużo przytulać, jak się wydaje, żeby mogło to wystarczyć. Nie mówię, że tak będzie, że Wisła się znajdzie w tej najgorszej trójce ligi, ale moim zdaniem na tę chwilę nie tylko ze względu na ilość zdobytych punktów jest ta drużyna kandydatem, żeby pozostać w tym miejscu, w którym aktualnie jest. Choć prawdę powiedziawszy, skoro tak mówię, to pewnie zaraz się okaże, że z Lechem wygrają.
No właśnie, jaki wynik padnie w tym spotkaniu?
No mimo wszystko Lech, chociaż no tak jak mówię, pewnie tak będę sobie tutaj gadał, a skończy się w drugą stronę.
No dobrze, więc na koniec Raków Częstochowa, Stal Mielec i zapytam tylko o wynik.
No tutaj po tym zwycięstwie nad Lechem myślę, że Raków jest faworytem, aczkolwiek no, Mielczanie są takim moim cichym, cichym faworytem do sprawiania niespodzianek w tym sezonie, bo nawet jeśli ta wiosna jeszcze wybitna w ich wykonaniu nie jest, to bardzo ich polubiłem jesienią po tym, jak oni się podnieśli po tym sezonie, gdzie za uszy sami się wyciągnęli z czeluści ligowej tabeli i się utrzymali, tak więc stawiam na Raków, ale liczę, że Stal się postawi i będzie ciekawy mecz.
No dobrze, więc tym meczem kończymy kolejne wydanie magazynu Ekstraklasa Podcast, a moim gościem był Mateusz Orłowski. Dzięki wielkie za rozmowę.
Dziękuję.
Ja też dziękuję i słyszymy się w kolejnym odcinku, który będzie już w piątek, już za tydzień. Dziękuję, do usłyszenia.